W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was dziewięć rzeczy, których nie wiedzieliście o Wonder Woman. Prawdopodobnie. Nie tylko Wonder Woman zasługuje na nowy film. Twórca tej postaci także miał całkiem ciekawe życie, które można by było pokazać na dużym ekranie. William Moulton Marston, znany także jako Charles Moulton, ukończył studia na Harvardzie i pracował jako psycholog oraz prawnik. Później stał się wynalazcą i dopiero na końcu zajął się komiksami. Był także poligamistą i mówił, że przy tworzeniu postaci Wonder Woman inspirował się swoją żoną oraz drugą kobietą, z którą mieszkali. Na dodatek Moulton wynalazł wariograf, czyli po prostu wykrywacz kłamstw. Lasso Wonder Woman, które wykrywa kłamstwa, zdaje się mieć teraz więcej sensu. W latach dziewięćdziesiątych firmy Marvel i D C były wobec siebie całkiem przyjazne i przez to powstawały komiksy, w których występowały postacie z obu uniwersów. Zdarzało się nawet, że dwie postacie łączyły się w jedną. Na przykład fuzja Batmana i Wolverina nazywała się Dark Claw. W tym właśnie okresie powstał komiks, w którym pojawili się Wonder Woman i Thor, a Mjolnir jest dzierżony nie tylko przez boga piorunów, ale także przez Wonder Woman. Okazuje się, że w przeciwieństwie do wielu innych komiksowych bohaterów, Wonder Woman jest godna podniesienia i używania asgardzkiego młota. Większość z was kojarzy zapewne dwa główne elementy uzbrojenia Wonder Woman: jej lasso prawdy oraz bransolety zdolne odbijać pociski. Istnieje jednak sporo innych narzędzi, w które Wonder Woman jest wyposażona. Posiada królewską tiarę, która jest bardziej przydatna niż może się wydawać, topory bojowe, mistyczną zbroję, magiczny miecz, supermocne kolczyki oraz dwa przedmioty prosto z mitologii greckiej: sandały Hermesa i rękawice Atlasa. Wonder Woman powstała już w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym. Premiera pierwszego komiksu miała miejsce mniej więcej wtedy, co bitwa o Pearl Harbor. Oznacza to, że postać Wonder Woman przetrwała już ponad siedem dekad. Była ikoną dla indywidualnych kobiet oraz organizacji walczących o prawa dla nich jeszcze zanim powstał Marvel. A dla porównania Spider-Man jest od niej o ponad dwadzieścia lat młodszy. Gdy pomyślimy o kobietach superbohaterach, na myśl przychodzą nam postacie takie jak Wonder Woman, Batgirl, Supergirl, Black Widow i Kapitan Marvel. Wonder Woman jest jednak najbardziej ikoniczna i najpopularniejsza i są ku temu powody. Jest od całej reszty superbohaterek o wiele lat starsza. Zadebiutowała trzy lata po Supermanie i dwa lata po Batmanie. Był to okres, w którym superbohaterowie byli czymś nowym i innym od już istniejących komiksowych herosów takich jak Shadow, Conan i Lone Ranger. Następna kobieta superbohater, która zdobyła popularność, to Black Canary, a jej debiut miał miejsce w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym. Batgirl pojawiła się natomiast dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, a rok po niej Kapitan Marvel. Wonder Woman jest założycielką Justice League i przez wiele lat była jedynym członkiem płci żeńskiej. W początkowy skład Justice League wchodzili Batman, Superman, Wonder Woman, Flash, Green Lantern, Aquaman i Martian Manhunter. Drużyna powstała w odpowiedzi na zagrożenie ze strony kosmitów, którzy starali się podbić Ziemię. Superbohaterowie połączyli siły i zwyciężyli, a po wygranej bitwie założyli ligę.
Wonder Woman pojawiła się ostatnio w The Lego Movie. Co ciekawe, głos pod tą postać podkładała aktorka, która już pojawiła się w filmach Marvela. Mowa tu o prawej ręce Nicka Fury'ego, Marii Hill, lub jak kto woli, Robin z How I Met Your Mother. Aktorka nazywa się Cobie Smulders i wielu fanów chciało ją zobaczyć właśnie w roli Wonder Woman. Ich życzenie zostało po części spełnione. Co prawda nie pojawia się na ekranie, ale udziela głosu Wonder Woman w The Lego Movie. Do obsadzenia roli Diany brano pod uwagę wiele aktorek. Jessica Biel, Sarah Michelle Gellar, Rachel Bilson, Mischa Barton, Eva Green, Christina Hendricks i Kristen Stewart. Te wszystkie aktorki były rzekomo brane pod uwagę do obsadzenia roli Wonder Woman w kinowym uniwersum D C. Oprócz tego w dwa tysiące piątym roku kandydatką do roli Wonder Woman była Angelina Jolie. Jednak film ten wtedy nie powstał. W dodatku dziesięć lat później, w dwa tysiące piętnastym roku miała ona zająć krzesło reżysera filmu o Wonder Woman. Jednak finalnie ta rola przypadła Patty Jenkins. Początkowo miała nazywać się Suprema. Nie było to złe imię, bo większości osób kojarzyło się z Supermanem. Nie jest jednak tak efektowne i chwytliwe jak Wonder Woman. Pierwszy komiks o niej miał nosić tytuł Suprema the Wonder Woman. Jednak dla uproszczenia porzucono pierwszą część tytułu i od wtedy do dziś bohaterka nosi imię Wonder Woman.
It is our sacred duty to defend the world. And it's what I'm going to do.
Korzystając z okazji, chciałem wam przypomnieć, że już w piątek drugiego czerwca w sieci kin Multikino odbędzie się premiera filmu Wonder Woman. Dajcie znać w komentarzach, czy wybieracie się do kina na kolejny film z uniwersum D C. Jak myślicie, czy tym razem widowisko się uda? Miejmy nadzieję, że się nie zawiedziemy. W dzisiejszym odcinku to już wszystko, do zobaczenia już niedługo w kolejnym.